Czytanie z Dziejów Apostolskich. Szaweł ciągle jeszcze siał grozą i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jerozolimy mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakichś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Powiedział: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta. Tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia. Słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Wprowadzili więc go do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Pan przemówił do niego w widzeniu: Ananiaszu. A on odrzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę Prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na nim ręce, aby przejrzał. Odpowiedział Ananiasz: Panie, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on także władzę od arcykapłanów więzić tutaj wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Odpowiedział mu Pan: Idź, bo wybrałem sobie tego człowieka za narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela i pokaże mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł. Wszedł do domu, położył na nim ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, który ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony. A gdy go nakarmiono, odzyskał siły. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym. Oto Słowo Boże.
Całemu światu głoście Ewangelię. Chwalcie Pana wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Całemu światu głoście Ewangelię, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Jego trwa na wieki. Całemu światu głoście Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, ma życie wieczne. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może dać nam swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, trwa we mnie, a ja w nim.
Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, ucząc w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. Bardzo często, kiedy przychodzimy do Kościoła i w szczególności wtedy, kiedy dotykamy najtrudniejszych tajemnic naszej wiary, jesteśmy troszkę bezradni i zadajemy sobie bardzo proste pytanie. Panie Boże, a na czym mamy opierać to swoje poznanie? Na logice? Na retoryce? Na dowodach? Wydaje się, że gdybyśmy na tym chcieli cokolwiek zbudować, to się trochę pogubimy. Po pierwsze, nic nie udowodnimy. Nie ma takich słów, które by nas mogły uwieść. I też niewiele jesteśmy w stanie wytłumaczyć. Ale gdy bardzo mocno przypatrzymy się zarówno Ewangelii, jak i pierwszemu czytaniu, widzimy dwie bardzo ważne kwestie. Po pierwsze, niezrozumienie. Zarówno z jednej strony Żydzi sprzeczają się między sobą, a z drugiej strony mamy doświadczenie nawrócenia świętego Pawła, gdzie inni coś widzą, ale nie mają tego doświadczenia i są całkowicie pogubieni, nie odnajdują się. Popatrzcie, dzisiejsze Słowo Boże chce nam powiedzieć, że w poszukiwaniu tajemnic Bożych najważniejszą kwestią jest nasza pokora. Tu nic nie będziemy w stanie ani udowodnić, ani zrozumieć. Ale przede wszystkim w pokorze chcemy stanąć przed Panem Bogiem, aby to doświadczenie, które będziemy mieli, mogło przemienić każdego z nas.
Kiedyś świętej pamięci ojciec Antoni de Mello powiedział taką fajną bajkę o pewnym człowieku, który zadowolony przyszedł i dzielił się swoim doświadczeniem. Szybko to doszło do uszu Kościoła i genialny teolog przyszedł do niego i zadał mu pytanie. Chłopie, ile mów powiedział Jezus w Ewangelii? On powiedział, nie wiem. Jakie były główne tezy? Nie wiem. A co w ogóle mówi teologia? Nie wiem. To co wiesz? Proszę księdza, w moim życiu było źle. Wszyscy ode mnie uciekali. Uwikłany byłem w różnego rodzaju nałogi. Ale odkąd poznałem Jezusa, nikt przede mną nie ucieka. Ja czuję się szczęśliwy i zupełnie inaczej patrzę na życie. Popatrzcie, w momencie pokory nie ma żadnej tezy. Jest pokorne szukanie Jezusa w moim życiu, tego, który mnie przemienia. Dzisiaj większość z nas przyjmie Jezusa Eucharystycznego. I niech każdy zada sobie pytanie proste. Jak ja w moim życiu jestem w stanie tak siebie wyciszyć, abym to już nie był ja, ale żeby przeze mnie mógł zacząć działać Chrystus. Bo bardzo często w naszym życiu to, co najtrudniejsze, to wyciszenie siebie. My czasem podlegamy różnym bodźcom, różnym namiętnościom, różnym aspiracjom. I bardzo często przez tą różność Bóg ma trudność, żeby się przebić i pokazać tu i teraz. A być może czasem w pokorze trzeba siebie poznać, siebie przyjąć i tak umieć siebie wyciszyć, aby to On mógł zacząć działać.
Zobaczcie na świętego Pawła. Nie ulega wątpliwości. On wszystkich nas bił i wykształceniem, i bystrością, i inteligencją. Ale on pokazał jedną bardzo istotną kwestię, że w momencie pokornego spotkania z Panem Bogiem nic nie wystarcza. Ale to doświadczenie, które przemienia, jest w stanie wszystko zmienić. Módlmy się właśnie o to, abyśmy w pokorze umieli to doświadczenie przyjąć, aby ono mogło nas przemienić i spowodować, że tego Jezusa będzie coraz więcej pośród nas. Amen.
Dzięki za to, że mogliśmy razem spędzić ten czas, zastanowić się nad Słowem Bożym, wysłuchać kazania. Zachęcam, żeby to kazanie w Was trwało, żebyście jeszcze chwilkę o nim pomyśleli. Tymczasem dajcie kciuk w górę, bo to bardzo promuje od razu film. I jeżeli możecie, napiszcie swoje słowo komentarza. Jak tylko zakończy się transmisja, to będzie można pisać komentarz i udostępnijcie to. Jeżeli te treści były wartościowe, dajcie możliwość, żeby wasi znajomi też mogli się o tym dowiedzieć. No i ważna rzecz, chcemy robić transmisję codziennie, robimy prawie codziennie. Kanał transmisyjny, nasz kanał utrzymuje się dzięki waszemu wsparciu, także w opisie tego materiału macie możliwość wsparcia na materiału, macie możliwość albo za pośrednictwem karty, na jakąś drobną kwotę, która sprawia, że możemy utrzymywać pracowników, rozwijać się też, jeżeli chodzi o sprzęt. Dzięki wielkie, do zobaczenia.